Witajcie, kochani. Dzisiaj o Wyższym Ja. Wyższe Ja towarzyszy nam od zawsze. Zna naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Wie, co się z nami stanie. Zna naszą historię, wcielenia. Wyższe Ja to forma energii znajdująca się około dwa metry nad nami. Kontaktuje się z naszym umysłem podświadomie. Jest nieocenionym pomocnikiem, jeśli chodzi o uzdrawianie w przestrzeni serca, zwłaszcza małych dzieci. Poprzez źródło miłości i światła proszę Wyższe Ja, aby pokazało mi, w czym tkwi problem u dziecka. Dostaję rewelacyjne odpowiedzi, dzięki którym widzę przyczyny choroby czy niepowodzeń małej istoty. Orientuję się, czy problem pochodzi z tego życia, może od przodków, czy z innego wcielenia. Czy może są to programy dotyczące przekonań rodziców lub przekazów genetycznych. Uzdrawiając poprzez źródło miłości i światła, Wyższe Ja pokazuje mi, w czym jest problem. Można je prosić o wiele rzeczy. Jest mądrzejsze od nas. Lecz trzeba pamiętać, że nadal ma swoje opinie, ego. Z tego powodu podczas pomocy udaję się po informację do źródła, które ma całkowite zrozumienie i wie, gdzie znajduje się najwyższa prawda. Łączy się również z prawem prawdy. Gdy ktoś zaczyna chorować, ma problemy w związku, z pieniędzmi, z pracą, w jakiejkolwiek dziedzinie życia, wystarczy w ciszy wejść w energię serca i zapytać, w czym jest problem. Wyższe Ja zna przyczynę.
Wie, gdzie jest najwyższa prawda. Aby dostawać wspaniałe wskazówki czy przekazy od wyższego Ja, należy się z nim zaprzyjaźnić. W ciszy lub w czasie medytacji łączyć się z energią wyższego Ja i rozmawiać z nim. Pomagając podczas sesji, gdy łączę się z wyższym Ja, widzę je w różnych formach u różnych ludzi. Dobrze jest pisać listy, prośby do wyższego Ja i być mu wdzięcznym, że jest z nami od wszystkich wcieleń. Pisanie zakotwicza nasze myśli w naszym D N A. Codziennie pisemnie komunikuję się z moim wyższym Ja, a podczas sesji łączę się z wyższym Ja osoby, która ma problemy ze zdrowiem, pieniędzmi, relacjami i dostaję podpowiedzi, jak rozwiązać problemy. Gdy ktoś chce sprzedać lub kupić mieszkanie, dom, działkę, samochód, cokolwiek, proszę wyższe Ja tej osoby, aby naprowadziło ją na takie zbiegi okoliczności, aby to, czego potrzebuje, zadziało się w jak najlepszy sposób i dla najwyższego dobra. Poprzez wyższe Ja kontaktowałam się niejednokrotnie z urzędnikami w sprawie ludzi, których rozprawy były zaniedbywane lub niesprawiedliwie prowadzone. Mój klient, któremu dłużnik nie wypłacił bardzo dużej kwoty pieniędzy, oddał sprawę do sądu. Sprawy wlokły się ponad cztery lata bez efektu. Będąc w przestrzeni serca, zobaczyłam postać sędziny. Połączyłam się z jej wyższym ja. Porozmawiałam na temat tej sprawy i podziękowałam wyższemu ja za interwencję.
Pan, który poprosił mnie o pomoc, zarzucił mi, że sprawę od czterech lat prowadzi sędzia, nie sędzina. Ale ja powiedziałam, że źródło, które mnie prowadzi, nigdy się nie myli. W dniu, kiedy odbywała się w sądzie sprawa dotycząca zwrotu pieniędzy, mój klient wysłał mi zdjęcie, że przewodniczącą składu sędziowskiego jest kobieta. Starszy sędzia, który prowadził lata sprawę, odszedł na emeryturę. Wyższe ja mnie nie zawiodło. I wystarczyła tak naprawdę tylko jedna rozprawa, aby odzyskać pieniądze. Gdy zaprzyjaźnisz się ze swoim wyższym ja, będzie cię prowadziło. Jeśli zaczynasz chorować, siądź w ciszy i zapytaj, o co chodzi. Chcesz coś sprzedać, kupić? Poproś wyższe ja, aby cię naprowadzało na ludzi, sytuacje, aby przeprowadzić najbardziej korzystne dla ciebie transakcje. Poproś wyższe ja o najbardziej pasującą bratnią duszę do związku, do przyjaźni, do rozwoju duchowego. Poproś o dobrą pracę, pieniądze, o wszystko, czego potrzebujesz, bez przekraczania cudzych granic. Wyższe ja posiada o wiele większą energię niż nasze ciało. Jeśli czujesz się zmęczony, połącz się z wyższym ja i poproś, aby wyższe ja doładowało swoją energią twoje komórki, abyś poczuł się zregenerowany i wypoczęty. Wyższe ja jest wspaniałym pomocnikiem w uzdrawianiu zwierząt. Łączę się z wyższym ja zwierzęcia i pytam, jaka jest przyczyna choroby czy dolegliwości. Wyższe ja zwierzęcia natychmiast daje mi odpowiedź. Mało tego, pokazuje mi też, od kogo z domowników zwierzę wzięło chorobę.
Czuję, że zwierzęta też komunikują się poprzez Wyższe Ja. Traktuję moje Wyższe Ja jak mojego najwierniejszego, najwierniejszego przyjaciela, który wie o mnie wszystko, a więc wie, co jest dla mnie najlepsze i w jaki sposób mnie prowadzić i pomagać mi. Codziennie wyrażam mu wdzięczność. Kochani, pozdrawiam Was z miłością i światłem. Bądźcie w zdrowiu, bądźcie w szczęściu, radości i obfitości.